Witajcie, drodzy moi widzowie. No, ponieważ jest taka kwestia, że no, ja już byłem na takim fajnej, no, byłem fajnie tam na takim tym yy, eleganckiej, widziałem tą siłownię, fajną, elegancką. No, teraz sobie właśnie tak ogólnie pochodziłem właśnie tam. Teraz jestem w takim terenie niedaleko tam zoo. No, tam jest te, no, widziałem takie, takie fajne żyrafy, fajne, eleganckie, no, tam, wiadomo, no, tam były takie i węże, no, byłem w takim mini zoo, wiadomo, no, tam trzeba było wchodzić po kolei, no, no. Powiedzmy, tam byłem u takiego znajomego i tam, on tam ma taki mini zoo, fajne, elegancko, takie fajne, eleganckie, profesjonalne. No, ponieważ sobie tego yy, pochodziłem sobie po Wrocławiu, fajnie, elegancko tam, fajnie i, i byłem tam na tym też yy, sobie yy, byłem tam na fajnej tej yy, takiej wyścigowe, takie samochody widziałem, eleganckie. O, to fajne, profesjonalne. No, tam mi się taki, taki podobał, taki elegancki Mercedes, taki fajny też y, Mitsubishi. No, fajne takie auto było, eleganckie. No, ta, tak fajnie, tak elegancko było, bo, bo tak właśnie by sobie oglądałem na te profesjonalne auta. No, potem byłem tam fajnie na, na tym, na takim fajnie, byłem na fajnej zbieżni, takiej, co się z- z- ćwiczy. No, to tam było takie eleganckie, ja tam sobie tam poćwiczyłem trochę, bo byłem u takiego prywaciarza, tam na rowerku trochę sobie jeździłem, na takim o, do ćwiczeń. No, też ogólnie tam była taka o, fajna, że, że możesz sobie takie ćwiczyć do, na sztandze, na ćwiczenia, takie było, można sobie robić, fajnie, eleganckie. A druga sprawa była taka, że no, o, ponieważ ja też tak, yy, ponieważ no, pojeździłem sobie rowerkiem, fajnie, elegancko, bo to wiadomo, czy weekendzie, weekend był, no to wiadomo, no, można sobie pożyczyć ten rower, wrzucasz tam, wiadomo, Tam i wtedy sobie jedziesz na godzinkę i tym rowerkiem jeździsz, no. No, bo to jest taka opcja, nie? Na przykład w takich dużych miastach to można wypożyczyć sobie rower i sobie jeździsz, a potem musisz go oddać, no. A druga sprawa, no, ja tam też byłem fajnie, takim fajnym zoologicznym, fajnie elegancko. No, ponieważ już teraz o, zakupiłem teraz dla kanarka jeszcze taką fajną tą, yy, yy, fajne ziarenka fajne kupiłem, takie o, tą kolbę, żeby kanarek se mógł jeść. No, bo to, bo to zwierzątko, no, trzeba dbać. No, też sobie tam y, od czasu do czasu tam zajdę do moich fanów, po, pogadamy co i jak i pośmiejemy się. No, czasami możemy sobie zagramy w taką ruletkę fajną, profesjonalną. No, tam jest taka fajna ruletka, że można zagrać sobie elegancko. No, wrzucasz pieniążka, grasz i to się tak fajnie rozpoczyna i, i ten fajnie, ten profesjonalny taki idzie, ten fajny obiekt i no, czasami można zagrać, no. Powiem tak, że można sobie to zagrać w ruletkę, no ale nie za często i nie za dużo, bo jak za często się będzie chodzić, no to to człowiek może sobie tym właśnie może pieniędzy dużo stracić i może całą wypłatę stracić na takie te kasyna czy ruletka. Po prostu trzeba robić tak jak ja. Wrzucasz, żeby się odegrać. Wrzucasz, wygrywasz i potem wypłacasz i już, no. Trzeba tak robić, żeby się odegrać i aha, odchodzę od maszyny i idę z powrotem. A nie tak, o, że wygrasz i dalej grasz, no. A potem, a potem ta maszyna ciągle ona zabiera. Jak wygrasz, to ona z powrotem ona zabierze, ta maszyna. I potem już nic nie będzie. Już wtedy człowiek już będzie na zerze. No. Także mówię, no to trzeba tak robić, żeby się odegrać. Na ruletce czy tam na maszynie kasynie. Ja robię tak o. Ja wrzucam pięćdziesiąt złotych. Ja sp- no i, i, i mam stuwaka. Ja się odegrywam. No, trzeba tak robić, tak jak ja. A nie tam już przegrać i wychodzić na pustą rękę, no, z tego. Trzeba robić tak jak ja. Profesjonalnie, elegancko. To do tego trzeba mieć refleks. Refleks. Jak ktoś nie ma refleksu, no to, o, to nie, to nic nie będzie, nic, nic. Po prostu trzeba mieć do tej, do tego kasynka i do tej ruletki mieć uczucie i taki, no, trzeba mieć podejście, podejście i trzeba spokojnie pomyśleć, tego, I po prostu trzeba wiedzieć, jak to trzeba robić i tego, bo tego będzie se wciskał, wciskał, no to trzeba tego, a tak to, to tam trzeba mieć do tego głowę, bo tego wszystkie pieniądze stracić to nie jest sztuka, bo potem zostajesz na lodzie i nie masz nic pieniędzy, no. No, kwestia jest taka, że trzeba wiedzieć tak grać, żeby się potem można odegrać, no. Druga kwestia jest taka, no, ponieważ jest taka kwestia, że no, teraz już fajnie, elegancko, profesjonalnie będę sobie chodził takie fajne koszykówki, bo już się teraz zapisałem i potem będzie taka wersja, misja będzie, że będę sobie tam grał, no. A druga wersja będzie taka, że no, trochę sobie tam, wiadomo, no, teraz yy, ja jestem takim, na takim etapie, że już biorę taki większy, taki moment jest, że ponieważ już biorę taką fajną tą gumę, rozciąga się, ale ponieważ już taką, już jeszcze takie inne zamówiłem sobie inne do ćwiczeń, które to daje, do góry się podnosi, fajne, eleganckie, tu teraz już czekam, bo ma, mam mi to teraz przyjść, fajne, takie do ćwiczeń, no i będę sobie ćwiczył, fajnie, elegancko i, i jeszcze idę sobie tam na, na jakiś taki, do, do znajomego tam, do wielkiego takiego sklepu pójdę. No wiadomo, to jest najlepszy mój kolega i zawsze tam sobie chodzę, pogadamy co i jak i, i zawsze coś tam mu pomogę. Wiadomo, no, trzeba, trzeba sobie nawzajem pomagać, no. A druga kwestia jest taka, że no, tam pójdę sobie taki o, do takiego zawsze tego gdzieś, jak będzie może jakaś, może śniegu napada, no to, no to może gdzieś tak się pojedzie na, na te góry, albo może do Karpacza, fajnie, elegancko. Wiadomo, można coś tam pozwiedzać, jakieś takie odsypki zjeść, takie fajne, góralskie. No, bo te odsypki to są takie o zdrowe, góralskie, no. Wiadomo, można jakąś tą pamiątkę kupić, no, jakby tego było, no to można sobie tam pojechać. Tam można po górach pochodzić, fajnie, elegancko, tak o. Dużo jest do zwiedzania. Ja tam byłem już parę razy, no ale tego jeszcze można ponownie pojechać, no. Jeszcze raz można pojechać, no. Czy do Szklarskiej, czy do Karpacza. Fajnie jest to, fajnie, elegancko jest, no.
Także ja mówię, to jest dobra, to ja tam będę się jeszcze raz wybierał. No. I teraz jeszcze właśnie tak ogółem jest takie coś, że, że po prostu yy, ten, wiadomo, no bierze się jakiegoś tam fachowca, który, do, który dobrze jedzie samochodem i jedziemy, można pojechać sobie tam i, i jest dużo tam atrakcji i można sobie tam więcej pozwiedzać w tym Karpaczu, no. Bo to jest, o, dużo jest, dużo świeże powietrze jest fajnie, dużo jodu jest, no. Bo ponieważ już się do zimy zbliżamy, no to wiadomo, no to tak musi być, no. Dlatego niedługo będzie trzeba pojechać tam do Karpacza, no. No, także mówię, to, to, to tak na, niestety tak trzeba, no. Także drodzy widzowie, zapraszam was do drugiego mojego kolejnego filmu.